Czy pana brat powinien stanąć przed sądem za zbrodnie komunistyczne? Chyba wierzy pan w polski wymiar sprawiedliwości, skoro podaje pan do sądu dziennikarzy. Chyba powinien stanąć przed sądem i sąd powinien wtedy zdecydować, czy jest winny, czy niewinny.
Panie redaktorze, porozmawiał pan z nami chwilę?
Nie. Co pan sądzi o zbrodniach swojego brata?
Sądzę, że pan jest chamem i gówniarzem.
A pana brat jest zbrodniarzem.
A pan jest gówniarzem i chamem.
Ale co pan o tym sądzi?
Słucham?
Czy zbrodnie nie powinny być ukarane?
Jesteśmy w Wenecji.